Po dziewiętnastej, gdy rozejm dobiega końca, Niemcy wznawiają ostrzał artyleryjski Śródmieścia. Wobec beznadziejnej sytuacji Warszawy dowódca Armii Krajowej generał Tadeusz Komorowski-Bór wyznacza komisję do prowadzenia rokowań w sprawie kapitulacji. W jej skład wchodzą przewodniczący pułkownik Kazimierz Iranek Osmecki-Heller, podpułkownik Zygmunt Dobrowolski-Zyndram, podpułkownik Franciszek Herman Bogusławski i tłumacz kapitan Alfred Korczyński-Sas. Generał Bór-Komorowski wspominał po latach, że żądania niemieckie dotyczyły nie tylko Warszawy.
Żądano ode mnie, by zawieszenie broni w Warszawie rozszerzyć na oddziale Armii Krajowej działające jeszcze w tej części Polski, która była wciąż zajęta przez Niemców. Oczywiście odmówiłem kategorycznie.
Późnym wieczorem ginie żołnierz batalionu K B Sokół, starszy strzelec Stefan Kwaśniewski Kwas, przedwojenny dziennikarz i popularny felietonista Wieczoru Warszawskiego, w powstaniu najlepszy strzelec wyborowy oddziału.